Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O najsłodsze serce kochanego Jezusa mego, Tobie polecam tego wieczoru i nadchodzącej nocy serce i ciało moje, aby w Tobie zawsze spokojnie spoczywało. A gdy mam już w sen zapadać, Boga mego chwalić nie mogę, Ty, o słodkie, cudowne serce Jezusowe, racz mnie zastąpić, by za każdym uderzeniem mojego serca cześć i chwałą Trójcy Przenajświętszej się dzisiaj pomnażały. Przyjmij, o najmilsze i chwalebne serce Pana Jezusa, wszystkie moje tchnienia, które wydawać będę, i racz je Trójcy Przenajświętszej ofiarować ode mnie, jako żywe oznaki mojej miłości i radości. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.